Władysław Reymont. Insurekcja. Jeśli doceniasz moją pracę, zostaw ślad po sobie w komentarzu. Rozdział jedenasty. Margrabianka wyciągnęła ręce nad kulą i szepcąc jakieś niezrozumiałe słowa, patrzyła w kryształ długą chwilę, aż ów płyn zaczął mętnieć, burzyć się i pryskać. Jeśli masz mężne serce, spojrzyj, zobaczysz, co ci zapisało przeznaczenie. Umilkła, oczy się jej zawarły, zesztywniała w tej pozie, nawet krwawe usta pobielały na płótno. Wzburzone włosy, poprzeplatane perłami, przybrały podobieństwo wężów. Kula zagrała barwami tęczy i świeciła, jakby utajone w niej słońce rozbłysło. Spojrzał i już nie potrafił się oderwać. Widział w głębi kryształu jakiegoś człowieka okutanego w płaszcz, z kapeluszem nasuniętym na oczy i w czarnej masce na twarzy, a siebie stojącego naprzeciw. Krzyknął z podziwu, przyglądał się samemu sobie. Nieznajomy coś mówił. Kto to może być? Znał skądś ten głos. Obraz zniknął, nim potrafił skupić uwagę. Ujrzał się w arsenale w pośród spiskowych. Noc prowadzi Izo jakimiś zaułkami, przelatują kozacy. Świt na niebie, dzwony biją, dalekie strzelania, krzyki, bitwy, ulice, pożary, trupy i krew. Wojna z okrwawioną Radymińską na rękach. Jakieś tłumy na ulicach, jakieś sceny niezrozumiałe, jakieś zdarzenia, w których widzi siebie, a zgoła nie pojmuje związku ze sobą. Obrazy lecą jakby na skrzydłach błyskawic. Nie potrafi nawet zapamiętać, już patrzy na siebie, jak na obcego i obojętnego. Ale majaki ludzi, spraw, miejsc i zdarzeń przepływały wciąż rwiącym potokiem, coraz jeno bledsze, dalsze i bardziej mu niepojęte. Czuł się już śmiertelnie wyczerpanym, ledwie się trzymał na nogach i wsparłszy się o stolik, jakby zamierającymi oczami patrzył na dziwną scenę. Jakaś bitwa wrzała dokoła, otoczyła go czerń kozacka, broni się szablą. Pękła, chwyta więc z ziemi karabin, grzmoci kolbą, odpiera ciosy. Nacierają ze wszystkich stron i naraz dostał piką w twarz. Ktoś go pałaszem rąbie przez głowę, ktoś piersi przebija bagnetem. Wypuścił broń i pada na kupę trupów. Już nic więcej nie widzi, w oczach robi mu się ciemno, brakuje tchu, nogi się uginają, odbiega przytomność i padł ciężko na ziemię, jak kłoda. Kiedy otworzył oczy, margrabianka siedziała przy nim z rzeźwiącymi solami. Porwał się na nogi, srodze zawstydzony i gorąco się sumitował. Położyła palec na ustach. Ktoś pragnie pomówić z panem, ale musisz dać parol na sekret. Na niewidzianego. W jakiejże materii ma być rozmowa i z kimże? Możesz mu waszmość zaufać. A jeśli by to był ten, któregoś widział przed chwilą? Pamięć niedawnych widzeń buchnęła mu do mózgu panicznym strachem. Zerwał się gwałtownie do ucieczki, ale nie zdążył, bo właśnie stanął przed nim ów nieznajomy, obtulony w płaszcz, z kapeluszem nasuniętym na oczy i w czarnej masce.
Zaręba cofnął się przerażony, przetarł oczy i obejrzał się dokoła. Nieznajomy siedział naprzeciw niego. Siadaj, poruczniku, chwiejesz się na nogach, ozwał się uprzejmie. Boże, ten sam głos znany mu skądścić, te same ruchy i postawa. W trzy dni zrobiłeś drogę spod Krakowa, kawalerzysta z ciebie nie lada, byle pachołek tego samego dokona, odmruknął, burząc się nagle. Czy raport Kościuszki o bitwie racławickiej będzie opublikowany powszechności? Waszmość bierze mnie na spytki, żachnął się, zgniewany już nie na żarty. Obliguję gorąco tylko o respons. Nie rozpowiadam sekretów pierwszemu lepszemu. Wybuchnął opryskliwie, bowiem sceną wróżeń i przemęczeniem doprowadzony do denerwacji, nie panował już nad sobą. Zachodzi jakaś omyłka. Waszmość, bierzesz mnie za kogoś drugiego. Ja nic nie wiem o jakimś raporcie Kościuszki, o bitwie racławickiej pierwszy raz słyszę i znikąd nie przyjeżdżam. A zresztą nie myślę się suplikować. Estymuję taką oględność. Nie wykręcisz mi się jednak, wiem o tobie wszystko. Udław się tem waćpan, a mnie poniechaj, dosyć mi tej krotochwili. Widzę naplątaną kabałę jakby na reducie, tajemnicze podziemia, mistyczne przepowiednie, czarodziejskie sztuki, jegomość w masce i dziwne indagace. Nie wiem, jaki jest cel tego wszystkiego i dochodził nie będę, ale bądź waćpan zdrów i do tej zabawy poszukaj sobie innego. Ja nie twojej maści, ruszył spiesznie do drzwi. Nie wyjdziesz bez mojej woli, zagrzmiał za nim władczy, rozkazujący głos. Odwrócił się groźnie, jak żbik napastowany i stanął naraz, niby wrośnięty w ziemię. Król we własnej osobie siedział przy kominie, bez maski już i kapelusza. Poznał go z pierwszego rzutu oka i wielce skonsternowany niespodzianką, sprężył się w powinnej postawie i z nachmurzoną twarzą zaszeptał. Najjaśniejszy panie, anim imaginował o takim honorze. Pokornie suplikuję o przebaczenie. Ognisty z ciebie kawaler i kąśliwy jak osa, siadaj przy mnie bez ceregieli. Fatigatus, widzę jesteś, nogi ci drżą, pobladłeś. Siadaj. Czynię to jeno na wyraźny rozkaz, opadł na wysunięty trzon komina, bokiem do ognia. Zachodzą takie okoliczności, że potrzebuję pewnych wiadomości, ty je wiesz. Bylem je znał i mógł powiedzieć, pytaj najjaśniejszy panie, szepnął lodowato. Daję ci moje słowo, jako wszystko, co mi powiesz, będzie pogrzebane między nami. Zaręba struchlał, rzęsisty pot wystąpił mu na czoło i trwogą załomotało serce. Chwila stawała się osobliwa i szczególniej ciężka. Jak ma sobie postąpić? Wszak pyta go król i w materiach, które chował w skrytości pod pieczęciami przysięgi. Musi odmówić posłuszeństwa. Nikt nie jest mocen zwolnić go z raz danego słowa.
Wprawdzie król obiecuje parol na sekret, ale od zachowania tajemnicy zależy powodzenie insurekcji podnoszonej przeciwko jego socjuszom i jemu. A może zawierzyć królewskiemu słowu? A jeśli wyda Igelströmowi, żeby ocalić siebie i zarobić na względy imperatorowej? Nigdy, nigdy. Wirowały w nim myśli podobne gwałtownym, oślepiającym błyskawicom, aż nagle zdeterminował i opanowawszy wewnętrzny dygot, odpowiedział z wielką godnością i przejęciem. Najjaśniejszy panie, powinienem ci posłuszeństwo, ale jeszcze więcej powinienem ojczyźnie. Odpowiem na to, na co mi pozwoli przysięga, dobro sprawy i mój honor. Takiś to, szepnął, niemile dotknięty, król i zrzuciwszy z ramion płaszcz, jął niecierpliwie przemierzać izbę. Tarł czoło, znać w nim było jakieś wahanie. Kilka razy przystawał przed nim i odchodził, nie mogąc się na coś zdeklarować. Trwało to niedługo, lecz Zarębie wydawało się nieskończonością. Stał sprężony, goniąc za nim oczami. Burza znowu srożyła mu się pod czaszką. Wszystko, co był kiedyś o nim wiedział, słyszał i myślał, powstało teraz w pamięci, wzmożone jeszcze. Stawiał go przed trybunałem swojego sumienia i niemiłosiernie osądzał. Zdał się być jego sędzią i zarazem katem. Chce mnie pociągnąć za język i wydać aliantom, myślał nienawistnie. Niedoczekanie twoje, królu, szydził, zacinając się w sobie na kamień. Nie przemienisz mnie na swojego konfidenta, królu. Srożył się coraz zacieklej. Nie stanę się ja Judaszem, wołał wyniosłą wzgardą, uważał go bowiem za generalną przyczynę wszystkich klęsk Rzeczpospolitej, za najgorszego z parycydów. I byłby z przyrodzonej porywczości skoczył mu z tem do oczów i wypowiedział bez ogródek, gdyby nie ten jakiś majestat, bijący od niego, i poszanowanie zaszczepione w duszy od dzieciństwa dla pomazańca. A przytem, kiedy znowu zasiadł przed kominem w brzaskach ognia, znalazł go dziwnie zmienionym, budzącym raczej współczucie niźli nienawiść. Widział przed sobą starego człowieka, pochylonego pod brzemieniem lat i zawodów, o twarzy obrzękłej, zrytej troskami i wargach spalonych gorączką. Mądre, wyraziste oczy, zamglone smutkiem, wbił w ogień i coś medytował. Przybrany był skromnie w kadecki granatowy mundur z czerwonymi obszlegami przy prostej szpadzie. Zaręba widywał go na posiedzeniach sejmowych, na paradach różnych, na kadeckich uroczystościach, na promenadach i zawsze jako króla, otoczonego przepychem, pompą, pokorną ciżbą dworaków i pełnego majestatu i wyniesionego ponad powszechność. Zaś teraz pierwszy raz w życiu patrzał na niego jak na człowieka, tylko szczególniejszym losem wyniesionego na tron, i czucia jego przybierały obrót życzliwszy. Naraz król wyprostował się i uczyniwszy znak masoński mistrza, rzekł hasło Szabaleth.
Zaręba, jakby poderwany nad ludzką siłą, rzucił się ku niemu i odpowiedziawszy znakiem wtajemniczenia, stopnia i hasłem, skłonił się przed nim trzy razy wedle ceremoniału i wyrzekł głuchym, schrypniętym ze wzruszenia głosem, patrząc mu pilnie w twarz. Posłuszeństwo aż do śmierci, mistrzu i bracie. Siadaj przy mnie, pomówimy otwarcie. Nie mogłeś odpowiedzieć królowi, to zawierzysz bratu. Wprawdzie to nie na kapitule, ale mam prawo żądać od ciebie na każdym miejscu. Posłuszeństwa aż do śmierci, mistrzu i bracie, powtórzył przyjętą formułą. Więc ci rzeknę, zapomnij o królu, zapomnij nawet o mistrzu, a mów do mnie jak do brata, jakbyś mówił ze swoją duszą i sumieniem, jakbyś się wyznawał na spowiedzi. Chcę usłyszeć prawdę, szczery sąd, opinię niezmąconą żadnymi względami, człowieczy głos. Co się działo w Zarębie, niepodobna tego oddać w mowie. Słyszał, widział, czuł, rozumiał, a razem wydawało mu się to niepokojącym snem i jakimś diabelskim omanem, jakby dalszym ciągiem widzeń w kryształowej kuli. Myślał, iż to, co się stało przed chwilą, na żaden ludzki sposób nie jest podobne prawdzie. A jednak była to rzeczywistość, bardziej wstrząsająca jego trzeźwym umysłem, niźli czarodziejstwa margrabianki. Król pokazujący się mistrzem loży masońskiej, król szukający tajnej rozmowy z prostym porucznikiem i do tego w takich okolicznościach. Miało to pozór fantastycznej bajendy. Ale nie pragnąc już tego zgłębiać, ni brać na rozwagę, stał się powolny rozkazom mistrza. Czuł się przymuszonym do posłuszeństwa. Zwarł się jeno w czujności, jak czasu bitwy na ciosy, mogące uderzać z nieprzewidzianej strony. Wzrosła też w nim podejrzliwość i zatargał głuchy niepokój przed niewiadomym. Mam relacje o tobie i twoich peregrynacjach po świecie, zaczął król, przeglądając w świetle komina jakiś regestrzyk. Azardowałeś się, podniósł oczy na niego. W dobrej sprawie, najjaśniejszy panie, mruknął, niemile dotknięty jego wyznaniem. Nic ci też nie wypominam. Pokazuję tu ciebie jako mojego jawnego wroga, lecz i zarazem jako człowieka w sprawach publicznych, nie szukającego fortuny ni własnego wyniesienia. I wiem, jakim hołdujesz maksymom. Nie eksplikuj się, każdemu chętnie pozostawiam jego opinię. Jesteś synem miecznika Zaręby? Ledwie odpowiedział, tak nim poruszyło to niespodziane pytanie. Szczególne, zasępił twarz, patrząc w jakąś dawno odeszłą przeszłość. Dziwnie się plecie. Znałem kiedyś twego ojca, dodał król żywo. Wyniosły to był szlachcic i zmiennych humorów. Zali żyje jeszcze. Niedawno zamknął oczy. Całe podlaskie województwo opłakuje go szczerymi łzami żalów, powiedział, podrażniony królewską wzmianką i jej tonem. Pomińmy przykre materie.
Wezwałem cię na rozmowę, bo przekładam otwartego nieprzyjaciela nad podchlebców. Wzbudziłeś we mnie wiarę. I powtarzam, mów ze mną, jakbyś rozmawiał ze sobą, bądź echem powszechnych mniemań. Wiele spraw nie dochodzi do mnie, a powinienem wiedzieć o wszystkiem. Czasy są brzemienne w nieobliczalne następstwa. Świat się trzęsie w posadach. Padają trony i ludzkość pragnie nowym bóstwom wznosić nowe ołtarze. Nie rozstrzygam, zali się ziszczą marzenia filozofów. Może to jeno wieczny sen o szczęśliwości ludzkiej. Więc znajduję naturalnym, że i my płacimy ciężki haracz powszechnemu zamętowi. Polska znalazła się na tragicznym pograniczu czasów, jakoby na krawędzi dnia i nocy, a że skłócona do głębi, słaba i rozdarta, łacno stać się może łupem mocniejszych. I już nie wiadomo, skąd wyglądać ratunku. Załamał bezradnie ręce. Musimy go naleźć w sobie, rzucił porywczo, nie bacząc na etykietę. Król, jakby tego nie słysząc, ciągnął dalej z bolesnym naciskiem. A na domiar złego generał Kościuszko podnosi żagiew wojny domowej, której następstwem być musi ostateczny upadek i podział kraju. Wojny domowej? Przerwał mu Zaręba. Insurekcja nie jest wymierzona przeciwko tobie, najjaśniejszy panie, ani przeciwko panującym stanom, boć jej świętem hasłem wolność, całość i niepodległość. Wstrzymał się raptem, zbyt wiele było do powiedzenia. A cóż Kościuszko zamierza uczynić ze mną? Podchwycił prędko król. Nie wiem, odparł szczerze, nie wyznawał się w tym względzie w mojej obecności. I w głównej kwaterze nic w tej materii determinowanego nie słyszałem. Wiem tylko, że naczelnik poza sprawami aktualnymi chętnie i często dyskuruje o Polsce na wzór amerykańskiej republiki ukształtowanej. Jego to ulubiona myśl. Więc nie gotuje mi doli Ludwika szesnastego. Wracał uparcie do tego przedmiotu. Znalazłem go dalekim od terrorystycznych opinii. Człowiek to wzniosłego ducha. Żyje myślą podźwignięcia Polski i uszczęśliwienia ludzkości. Prawdziwy filantrop. Być może. Kołłątaj jednak z klubem obrońców wolności spiskują przeciwko mnie. Za generalny cel uważają walkę z tyranami. Pragną przekształcenia Polski sposobami, jakimi zwycięża francuska rewolucja. Walczą o prawa człowieka i obywatela. Umowę społeczną Rousseau'a przyjęli za Ewangelię. Progresy i szczęście ludzkości mają za najwyższe prawo. Chcą panowania cnoty i rozumu. Za hasło wzięli wolność i równość, objaśniał żywo, lecz bez widocznego zapału. Wszystko, co wiedzie do zniwelowania, wiedzie do sytego barbarzyństwa, szepnął dość cierpko król. Powiedz, którzy tak skwapliwie wyciągają ręce po królewskie głowy. Padło kilkanaście nazwisk, a w pierwszym rzędzie Kołłątaj, Dmochowski, Mejer, Daloe, Maruszewski, Konopka, Pawlikowski i mniej znani. Z wojskowych nie wymienił ani jednego, nie chciały mu przejść przez gardło, dusił się niemi. Nie obcy mi ten katalog, spodziewałem się tylko uzupełnienia.
Wielu nie pamiętam, submitował się pokornie, wielu nie znam, a wielu pokazuje się na zebraniach pod maską. Wiem i o damach, jakie uczestniczą w tych krwawych sabbatach. Widywałem je zawsze zamaskowanymi. Wyróżniają się zapalczywością, z jaką domagają się egzekucji wszystkich pomawianych o zdradę. Pozwól mi dodać, najjaśniejszy panie, że na wielu punktach rozchodzę się z klubistami, dodał szczerze. Znam pomiędzy nimi takich, którzy jedną rękę wyciągają do mnie po łaski, a w drugiej chowają puginał na okoliczność odmowy, żebrzą i grożą. Tacy przybierają potem postacie Koriolanów i swoje cnoty i miłość ojczyzny szumnie obnoszą wśród powszechności. Znam i te pisma burzące przeciwko mnie. Nazywają mnie nieprzyjacielem ludzkości, tyranem, żądają mojej głowy, bo nie chciałem opłacić ich milczenia. Nikczemna kuźnica, pryskająca jadem obmowy i fałszów. Zaręba słuchał ze ściśniętym sercem i z nachmurzoną twarzą. Znam co do jednego całą tę zgraję paszkwilistów i nie mogę przeszkodzić ich plugawym fałszom i haniebnym oskarżeniom. W Polsce po staremu wszyscy mają prawo strofowania króla. Jeno król jest poza prawem nawet własnej obrony i nie może, jak tylko kupić dla siebie sprawiedliwość. Chcą w nim widzieć jedynie szafarza faworów i łask. Chcą go mieć kukłą, by snadniej się nim posługiwać dla swojej wygody i partykularnych profitów. Z tronu słyszy się tylko jeden głos. Dawaj! I widać jeno drapieżnie wyciągnięte ręce. A potem krzyczą tem głośniej. Rozdaje Rzeczpospolitą, trwoni dobro powszechne. Snać po to, aby się stało, jak gdzieś powiedziano, za podany chleb weźmiesz kamieniem. I niedaleko mi szukać przykładów. Egzemplum prawie cały kor artylerii aktualnie konsystującej w Warszawie. Zaręba poruszył się gwałtownie, zaczepiał jego przyjaciół i socjuszów. Szczególniej srożą się przeciwko mnie właśnie ci, których z nikczemnego stanu podniosłem do prerogatyw należących się tylko urodzonym. Nie żałowałem dla nich ofiar własnej szkatuły, ni zabiegów przed stanami, by ich fortragować na wyższe szarże. I pozyskałem najzaciętszych nieprzyjaciół. Najjaśniejszy panie, fałszywie ci przedstawiono, zaczął gorąco Zaręba. Zali niewdzięczność jest jedyną cnotą Polaków, ciągnął król, nie zważając na jego słowa, nie obronisz. Zresztą nie żalę się, stwierdzam jeno jeden z tysiącznych dowodów niewdzięczności. Życie strawiłem na zabiegach koło dobra Rzeczpospolitej, a nie doczekałem się innej nadgrody, jak nieufność, oskarżenia i niezrozumienie. Jakaś głęboka przepaść mnie dzieli od powszechności.
Za wszystko złe mnie winują. Dlaczego? Za co? Pytam, odpowiedz szczerze. Rozkazujesz, najjaśniejszy panie, i winienem ci posłuszeństwo, ale odłóżmy etykietę na stronę, nie pora na nią, ostrzegał zniecierpliwiony. Przede wszystkim nie mogą darować zdobycia tronu protekcją imperatorowej. A kiedyż to w Polsce osiągano koronę bez pomocy ościennych potencji? A kiedyż to wola narodu wynosiła na tron, a nie opłacone głosy elektorów? Mów dalej. Mów. Zaręba jął z żołnierską otwartością i cale niedobieranymi słowy opowiadać grzechy, o jakie powszechność oskarżała króla. Były pomiędzy nimi ciężkie, wciąż żywe w pamięci, a przy lada okolicznościach wypominane na sejmach i sejmikach. Były i przewiny, o których dziwne powieści rozchodziły się po dworach, siejąc wzburzenia i gniewem, zapalając cnotliwe serca. Ale były i takie zgoła niepodobne do prawdy, a rozsiewane na ucho pod pieczęcią tajemnicy. Zaręba, wychowany w domu nieprzyjaznym królowi, gdzie skwapliwie zbierano wszystkie bajendy, formując z nich coraz cięższe oskarżenia, był istotnie doskonałym echem malkontentów. A że i sam przyuczył się widzieć w królu sprawcę wszelkich klęsk Rzeczpospolitej, więc jego relacja miała gorzki posmak bezwzględnej szczerości. Wypowiadał wszystko bez osłon. Zrazu nawet satysfakcjonowała go ta rozkosz smagania samego majestatu. Pastwił się, rozumiejąc, jako dokonywa znacznego czynu. A litania owych wypominków ciągnęła się od pierwszego rozbioru aż do dni ostatnich. Kładł mu na głowę koronę uwitą z cierni nieszczęśliwego panowania i okrywał purpurą, na której wypisywały się dzieje niezatartymi głoskami. Pierwszy rozbiór, rządy Repnina, wywiezienie senatorów, sprawa Ugromowej, powolność na każde skinienie carowej, zgniecenie przy jej pomocy Konfederacji Barskiej, marnotrawstwa dóbr koronnych, faworyci, haniebne rządy Ponińskiego, konszachty z sąsiednimi potencjami, zamachy na wolność, wojna tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego, akces do Targowicy, Sejm Grodzieński, ratyfikacja traktatów rozbiorczych. Wyliczał bez zająknięcia, lecz w jakiejś chwili, dojrzawszy królewską bladość, urwał. Proszę cię, nie karzołuj mnie, mów, posłyszał dobrotliwą zachętę. Król słuchał na pozór spokojnie, usiłując nie pokazywać po sobie tej męki biczowania, jaka nim targała. Nawet uśmiech przywołał na zbielałe wargi, przesmutny uśmiech upokorzeń, a oczy grały mu coraz boleśniejszymi poruszeniami duszy. Chwilami zwierał się w sobie i przytajał jakby przed razami. Na próżno jednak, bowiem niebaczne i zuchwałe słowa Zaręby smagały nielitościwie, dosięgając najtajniejszych zakamarków. Sądy i oskarżenia, jakie był słyszał, wdeptywały go po prostu w błoto, niby nikczemny łachman, tak splugawiony zbrodniami, że godzien jedynie wzgardy.
Niełacno przyszło mu uwierzyć, jako to o nim samym mowa, jako to jego własny konterfekt w tak chydliwej malowany postaci. Ale uwierzyć był przymuszony. Król w nim cierpiał, cierpiała duma, lecz najsrożej cierpiał sponiewierany człowiek. Zaręba ciągnął dalej, ale już wiele pomijał, wybierał łagodniejsze słowa i zaczynał go oszczędzać. Jakaś niepojęta litość zbudziła się w jego sercu. Już żałował swojej powolności jego rozkazom. Poczuł jakiś przykry niesmak. Często marły mu słowa na ustach. Zachwiały się w nim nagle dawne wiary, jakie miał w tym względzie. Stało się bowiem, że wypominając królewskie winy przeciw narodowi w tym zarysie, zawierającym dzieje haniebnych lat kilkudziesięciu, spostrzegał coraz wyraźniej obraz drugi, nierównie ogromniejszy i bardziej wstrząsający, obraz całej polskiej społeczności. Czemże był król w tym rozległym stafarzu? Jednym z milionów ludzkiego mrowia, czy też jedynym sprawcą powszechnej doli? Któż potrafi dać respons? Nowa udręka ścisnęła mu serce i odebrała głos, że siedział milczący, szarpany jeno wątpliwościami własnego sumienia. Królowi w Polsce nie wolno niczego, a odpowiada za wszystko, posłyszał naraz głos, przejęty niechęcią i nieskrywanym żalem. Potwierdzasz, com już był rzekł, niewdzięczność to jedyna cnota Polaków, dorzucił jeszcze. Ta gorzka konkluzja nie dopuszczała zdawkowego responsu. Przykre milczenie zapanowało pomiędzy nimi. Zaręba postanawiał już nic nie mówić, siedział osowiały i wielce ze siebie nieukontentowany, zaś król zaczął się promenować po izbie. Ginął w panujących mrokach i co pewien czas wynurzał się w brzaskach dogasającego ognia bladym zarysem widma. Gruby kobierzec nie dawał słyszeć jego kroków. Dopiero po długiej chwili zaklaskał w dłonie i komuś w ciemnościach rozkazał: dorzuć do ognia, zimno! Czarna wiedźma wypełzła skądś i po chwili buchnęły żywe, radosne płomienie, jawiąc przed oczy całe wnętrze izby, wybitej chińskimi, żółtymi makatami w błękitne smoki, że wydawała się być kopulastym namiotem. W głębi naprzeciw komina i na niskim ołtarzu z farfuru niebieskiego siedział złocisty Budda, ogromnej postaci, z rękami splecionymi na obwisłym brzuchu. Wiedźma, zapaliwszy przed nim kadzielnicę, zniknęła bez szelestu. Wykwitły strugi dymów, roznosząc przejmujące zapachy piżma. Są prawdy, które pojmą dopiero przyszłe pokolenia, zaczął znowu król, siadając na dawnym miejscu, i winy, mogące być poczytywane za zasługi. Zegar nad kominem wybijał jakąś późną godzinę, huczał, niby uderzenie gonga. Prawda nie ma ojczyzny, przeto bywa traktowana jak uprzykrzony włóczęga. Zabobony i ciemnota, oto jedyni tyranowie ludzkości, mówił patrząc w ogień i grzejąc ręce. Potem zaś zwolna i namysłem począł objaśniać te grzechy przeciwko ojczyźnie, o jakie pomawiała go powszechność. Była to obrona jakby przed trybunałem własnego sumienia zanoszona.
Zwracał się do Zaręby, ale odpowiadał raczej sobie i swojej zaniepokojonej duszy. Bronił się, oskarżając zarazem powszechność. Jego słowa, dyszące szczerością, przebłyskiwały ostrzami jadowitej wzgardy i wyniosłości. Nawet w eksplikacjach taiła się być może słuszna duma niezrozumianego człowieka. Chwilami zabierał głos poniżony majestat. Mówił jak do równego sobie umysłem i objęciem materii instatu, a misterna dialektyka, górne maksymy i piękność wysłowienia nadawały jego dowodzeniom kształt niewzruszonej prawdy. Rozmowa migotała, niby pas, tkany w przecudowne farby. Z wyznań przechodził do konfidencjonalnej pogawędki, ze spraw minionych do projektowań, ze spraw Rzeczpospolitej do aktualnych, salonowych debat, nie zaniedbując przytem indagowania względem przygotowań insurekcyjnych, pewnych ludzi i dnia wybuchu. Czynił to jakby mimochodem, bez szczególniejszego nacisku. Zaręba, nieprzygotowany na to, co go spotykało, czuł się niezmiernie onieśmielony. Nie mógł się zgoła połapać ni z tem, co był słyszał, ni z dyspozycjami własnego serca. Przecież ani imaginował, aby miasto znienawidzonego nalazł króla męczennika swoich powinności, genialnego reformatora, króla poświęcającego każdą chwilę swego żywota pracy nad oświeceniem i podźwignięciem kraju. Bał się zawierzyć własnym uszom, a zawierzyć musiał. Któż się to bowiem przed nim użala? Któż tkliwiej czuje niedolę powszechną? Któż głębiej pragnie odmiany? Któż lepiej rozumie niebezpieczeństwo? Zaiste, tylko on, król wielkiego serca obywatel i mąż na miarę największych, jacy byli w narodzie. Rozmyślał, nie podejrzewając, że może król próbuje go skaptować i urobić na instrumentum sobie oddane. Dopiero później przyszło mu to na myśl, a tymczasem słuchał oczarowany i przywiedziony do kapitulacji wobec swoich dawnych mniemań i opinii. Ustępował, ale nie bez zastrzeżeń i rezerwy. Rozmowa przeciągnęła się długo w noc.
Doceniasz? Subskrybuj.